Dobra, ogólnie siema widzowie, to jestem ja, ChupaChups, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj budujemy platformę, tak. <laughs> Więc no, dobra, bo ogólnie tamten odcinek się wysypał, bo podałem mojego e-maila do konta, ale... No. Dobra, budujemy. Kto chce do wyspy, niech pisze w komentarzach. Będzie link do naszego Discorda też w opisie, więc wbijajcie. Biegnę zdobyć hajs. Dobra widzowie, ogólnie to chciałem poruszyć pewien temat, bo będziemy robić Discorda. Discorda. Dla widzów po prostu, żebyście mogli tam coś ogarnąć, więc wiecie. Będzie Discord dla was specjalny. I kto chce go zrobić, niech pisze w komach, albo niech dodaje mnie na Discorda. Niech pisze na DC. Discorda macie w opisie jak zawsze. Więc no, miniaturki też macie. A czy miniaturki tego na PW mogę załatwiać, bo umiem robić. Fajne miniatury. Więc no, pozdro 600. Dobra, rozdajemy kasę. Kto chce 4 miliony? Masz, śmieciu mały.
Z Basti bajerkę. Trochę nudy ten odcinek, wiem. Ale no, odcinek po prostu zbudowania platformy. Więc wiecie. Pozdrawiamy Anastazję. Gorąco. Więc wiecie. Sorry za mój głos, bo mikro mi się zalało herbatą ostatnio. No, pozdrawiamy też mojego kolegę, Cox UW. Kloc 1. Pozdrawiamy, pozdrawiamy serdecznie. Mordę. Więc no. Piszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek z oceniania waszych wysp albo z segregowania, zrobienia magazynu po prostu na mojej wyspie. Dobra. Patrzcie, jaka fajna platforma. Tu będziemy coś budować fajnego. Jest dużo miejsca. Dobra. Dobra, tu. Budujemy. Nadal. Dobra.
A i właśnie będę musiał nagrać filmik z promocją serwera, więc zaraz też go nagram. Żeby już się do mnie nie przyczepili. Więc pozdro administracja KC dla was. Jesteście fajni, można z wami pogadać często. Więc no. Dobra, to będzie chyba koniec tego odcinka. Dołożymy tutaj. Tak się prezentuje to, co dzisiaj dokończyliśmy. A tam się prezentuje ta moja wyspa z zwykłą, więc wiecie. Jest chyba trochę różnicy. Co? Co? Zbanował tego Bolusia. Co się dzieje? Zbanował Bolusia. Boluś, pozdro dla ciebie, mordeczko. F dla Boleczka. Ja pierdyle. Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek będzie to promocja serwera, na którym gramy, czyli TabMC. Pozdro dla was.